W tym poradniku chciałabym opowiedzieć o bibliotekach cyfrowych, które są bardzo szczególnym, ale też świetnym źródłem informacji, ale przede wszystkim pełnych tekstów do przeróżnych zasobów, czy to książek, czy czasopism, czy innych. Żeby skorzystać, czy odnaleźć linki do bibliotek cyfrowych, można wykorzystać oczywiście popularne wyszukiwarki, ale można również linki do nich znaleźć na stronach bibliotek. I ja skorzystam w związku z tym ze strony Centrum Informacji Naukowej Biblioteki Akademickiej, gdzie kilka ciekawych linków do bibliotek cyfrowych można znaleźć. Bibliotek cyfrowych jest bardzo, bardzo dużo i one zawierają bardzo wiele różnych typów publikacji. Generalnie biblioteka cyfrowa to taka baza, która zawiera wersje elektroniczne przeróżnych publikacji, nie tylko, można z nich znaleźć książki, czasopisma, mapy, nuty, zdjęcia, pocztówki, nagrania, rękopisy i wiele, wiele innych. W bibliotekach cyfrowych najczęściej można znaleźć te publikacje, czy też te zasoby, ponieważ ta różnorodność jest tak duża, że najczęściej używa się właśnie tego terminu, które są w zbiorach danych bibliotek czy danych instytucji i ich wersje cyfrowe zostają odpowiednio przygotowane, zdigitalizowane i umieszczone właśnie w bibliotece cyfrowej. Żeby znaleźć linki, należy wejść na stronę biblioteki, następnie kliknąć źródła elektroniczne. Jest to specjalna zakładka, która została zatytułowana Biblioteki cyfrowe. W tej zakładce można znaleźć wiele linków do różnych bibliotek cyfrowych. Ja pokażę kilka takich, które moim zdaniem mogłyby być ciekawe lub też mogą stanowić punkt wyjścia do dalszych poszukiwań. Najpierw chciałabym pokazać Śląską Bibliotekę Cyfrową. Śląska Biblioteka Cyfrowa jest bardzo szczególną i bardzo ciekawą biblioteką cyfrową wśród innych polskich bibliotek cyfrowych. Aktualnie udostępnia ponad 400 tysięcy obiektów cyfrowych. Wśród nich, tak jak już wymieniłam, przeróżne publikacje, czasopisma, zdjęcia, mapy, nuty itd. Śląską Bibliotekę Cyfrową współtworzy około 70 instytucji z województwa śląskiego, opolskiego i nie tylko. <clears throat> Wśród tych instytucji można znaleźć uczelnie wyższe, biblioteki, instytucje kultury, muzea, towarzystwa, instytuty naukowe i wiele innych.
Śląska Biblioteka Cyfrowa wykorzystuje oprogramowanie Dlibra. Jest ono bardzo popularne, jeżeli chodzi o polskie biblioteki cyfrowe. Stąd, gdy nauczymy się korzystać z jednej z takich bibliotek, to najprawdopodobniej bez problemu będziemy umieli poruszać się po innych bibliotekach cyfrowych, a tworzy się ich w Polsce bardzo, bardzo wiele. Biblioteka cyfrowa ma jedną prostą wyszukiwarkę, proste okno wyszukiwarki, w której możemy zadać swoje pytanie. To, co tutaj wpiszemy, będzie przeszukiwane zarówno po metadanych, czyli po opisie bibliograficznym, ale również po zawartości, czyli jesteśmy w stanie przeszukać pełny tekst publikacji, oczywiście o ile jego wersja tekstowa jest dostępna. Jeżeli szukalibyśmy informacji dotyczących na przykład Witolda Gombrowicza, to wystarczy, że wpiszemy to w okno wyszukiwarki i pojawia nam się ponad 700 wyników, w których to publikacji najczęściej oczywiście, i większość tych publikacji właśnie będzie dotyczyła bezpośrednio albo twórczości Witolda Gombrowicza, albo gdzieś imię i nazwisko tego twórcy pojawi się w treści lub też nawet w bibliografii załącznikowej danej publikacji. Żeby skorzystać z danej publikacji, wystarczy, że klikniemy w opis, na przykład pierwsza z tych publikacji, Teatralność i dramatyczność, Gombrowicz, Różewicz, Mrożek. Już po samym tytule możemy zorientować się, że faktycznie książka dotyczy tej osoby. Mamy podstawowe informacje, ale możemy rozwinąć i dowiedzieć się nieco więcej. A jeżeli zależy nam na tym, żeby skorzystać z treści, to wystarczy, że klikniemy Pokaż treść. Wówczas zaczyna się pobierać pełny tekst tej publikacji. Wszystkie publikacje, wszystkie zasoby zgromadzone w Śląskiej Bibliotece Cyfrowej są otwarte. Można z nich korzystać nieodpłatnie z każdego komputera podpiętego do sieci. Oczywiście taką publikację również możemy pobrać. Wszystkie informacje również znajdują się po lewej stronie w zakładce Metadane. Jeżeli chcemy wybrać inną publikację, to oczywiście możemy to zrobić, korzystając właśnie z tych uzyskanych wyników. Jeżeli nasze wyszukiwanie nie przyniosło zbyt zadowalających rezultatów, możemy wykorzystać wyszukiwanie zaawansowane. Do tej pory to było właśnie wyszukiwanie proste, które pozwalało na przeszukanie całej bazy po wszelkich dostępnych elementach treści czy opisu bibliograficznego. Wyszukiwanie zaawansowane pozwala wyszukiwać po konkretnym polu, na przykład po polu hasło przedmiotowe albo po polu temat czy słowa kluczowe. Jeśli tak zrobimy, to oczywiście uzyskamy czy odnajdziemy tylko te zasoby, w których opisie takie słowo się znalazło. Więc jeżeli w polu temat słowa kluczowe wpiszę nazwisko Witolda Gombrowicza i kliknę wyszukaj, pojawiają się w tym momencie cztery publikacje, co do których możemy mieć pewność, że one właśnie te słowa kluczowe mają. Jako pierwsza wyświetla mi się tutaj praca doktorska, mamy słowa kluczowe, one są również linkowalne, więc jeżeli bym w którymś momencie chciała przejść do innych publikacji, mogę sobie takie słowo kluczowe wybrać i przejść do publikacji na przykład dotyczących Brunona Schulza. No i pokaż treść, oczywiście otwiera nam się ta publikacja, czyli otwiera nam się ta praca doktorska, która dotyczy między innymi właśnie twórczości Witolda Gombrowicza, ale nie tylko. Korzystanie z biblioteki cyfrowej jest bardzo, bardzo proste i może przynieść ciekawe rezultaty ze względu na to, że publikacje do niej, jak już wspomniałam, dostarcza bardzo, bardzo wiele różnych instytucji. Każda z nich no, ma swoje specyficzne, ciekawe, ulubione zbiory, które tutaj właśnie umieszcza. Jak wspomniałam, bibliotek cyfrowych tworzy się bardzo, bardzo dużo i wyszukiwanie każdej z nich może być nieco niewygodne i zajmować dużo czasu. Na szczęście na stronie, na szczęście większość polskich bibliotek cyfrowych ma swoją własną wspólną wyszukiwarkę. Ja znowu przejdę do zakładki źródła elektroniczne, biblioteki cyfrowe. I ta zakładka, ta specjalna wyszukiwarka to Federacja Bibliotek Cyfrowych. Nazwa może nie od razu nam mówi, o co chodzi, ale jest to właśnie wspólna wyszukiwarka około 140 różnych bibliotek cyfrowych i repozytoriów. W tym momencie liczy sobie ona już prawie 7 milionów obiektów, czyli przeszukuje te 140 różnych bibliotek cyfrowych i repozytoriów, co w sumie daje nam dostęp do mniej więcej takiej liczby różnych publikacji i nie tylko publikacji. Tutaj wspomniałam o repozytorium. Repozytorium jest również formą, rodzajem biblioteki cyfrowej. Niektórzy uważają, że te pojęcia się bardzo, bardzo nakładają na siebie, ale generalnie można jeszcze zauważyć pewne rozróżnienie. Mianowicie biblioteka cyfrowa zawiera publikacje, które są w zbiorach danej instytucji czy danej biblioteki. Są najczęściej to starsze publikacje czy starsze obiekty, które zostały zdigitalizowane i umieszczone właśnie w sieci. Natomiast repozytoria najczęściej zawierają publikacje nowsze i w przypadku na przykład repozytorium instytucjonalnych mamy do czynienia z publikacjami autorów danej instytucji, w przypadku repozytorium tematycznego mamy publikacje dotyczące danej tematyki i tak dalej, i tak dalej. Federacja Bibliotek Cyfrowych przeszukuje większość polskich bibliotek cyfrowych i część repozytoriów. Co ważne, nie wszystkie publikacje, które są dostępne poprzez Federację Bibliotek Cyfrowych, będą w otwartym dostępie, ale tych, do których mamy dostęp, jest znakomita większość, ponieważ z tych 6,8 miliona ponad 5,5 miliona obiektów to są właśnie rzeczy dostępne. I tutaj również możemy przeszukiwać po całym opisie albo zdecydować się na przykład szukać według tytułu, według autora, słów kluczowych, typu obiektu i tak dalej. Najczęściej robimy to, zaczynamy od tej wyszukiwarki prostej. I tutaj również wpiszę Witolda Gombrowicza. Poszukam go. Udało się odnaleźć 207 wyników publikacji, które dotyczą albo w jakikolwiek sposób zawierają to słowo. Tutaj mamy informację o tym, że wszystkie te publikacje, które tutaj nam się wyświetlają, są w otwartym dostępie. Jeżeli zdecydowałabym, że interesują mnie nie tylko te w otwartym dostępie, ale również w dostępie ograniczonym, to mogę to bardzo łatwo sobie przefiltrować, czyli dodać te publikacje. Publikacje, które są w dostępie ograniczonym, będą możliwe do wyświetlenia tylko i wyłącznie z komputerów danej instytucji, czyli jeżeli mamy na przykład, to są publikacje, które zostały umieszczone w Bibliotece Cyfrowej Polona, to żeby z nich skorzystać, trzeba będzie jechać do Biblioteki Narodowej i z komputerów Biblioteki Narodowej z tej publikacji skorzystać. Jeżeli nie mamy takich planów, to lepiej takich filtrów nie włączać i pozostawić tylko te, które mają otwarty dostęp. Można też je łatwo rozpoznać, ponieważ w Każda publikacja to jest jeden taki kafelek i w prawym dolnym rogu tego kafelka mamy ikonę, która nam pokazuje, że mamy do czynienia z publikacją otwartą. Jest tutaj ikonka otwartej kłódki. Ewentualnie mogą się tutaj pojawić literki PD, czyli Public Domain, czyli domena publiczna. Publikacje, które trafiają z tak zwanej domeny publicznej, to są takie, co do których majątkowe prawa autorskie już wygasły, czyli każdy może przygotować skan czy też wersję cyfrową danej publikacji i ją umieścić na dowolnej stronie. I tak z tego prawa korzystają również biblioteki cyfrowe. Warto pamiętać, że Federacja Bibliotek Cyfrowych nie jest biblioteką cyfrową, tylko wyszukiwarką. Stąd jeżeli zainteresuje nas jakaś publikacja, to kliknięcie w nią powoduje przeniesienie na odpowiednią stronę, czyli do odpowiedniej biblioteki cyfrowej, albo tak jak w tym przypadku repozytorium. No i w tym konkretnym repozytorium już można z takiego PDF-a, z takiej publikacji skorzystać. O, akurat z tej nie można, zaraz znajdziemy tutaj coś innego. Mamy tutaj jakąś inną publikację, która została przygotowana przez Elbląską Bibliotekę Cyfrową. No i ona się tutaj otworzy. Jest to plakat, który dotyczył wystawienia Iwony Księżniczki Burgunda. Wśród tych wyników oczywiście można znaleźć różne inne publikacje, artykuły, książki czy nawet plakaty, tak jak tutaj przed chwilą nam się pojawiło. Tutaj mamy jeszcze jedną publikację, ona się otwarła, jest to artykuł w tekstach drugich dotyczący właśnie Witolda Gombrowicza i nam się pojawił w repozytorium instytutów naukowych. Federacja Bibliotek Cyfrowych jest bardzo przydatna i polecam korzystanie z niej, ponieważ to znakomicie ułatwia wyszukiwanie tekstów i to tekstów, co do których wiemy, że to będą teksty otwarte, czyli będzie można z nich bez problemu skorzystać. Oczywiście w internecie mamy do czynienia nie tylko z polskimi bibliotekami cyfrowymi, ale również mamy możliwość przeglądania publikacji, które zostały zdigitalizowane czy zeskanowane przez instytucje czy biblioteki europejskie. I takim odpowiednikiem Federacji Bibliotek Cyfrowych jest specjalna wyszukiwarka, którą nazwano Europeana. Europeana jest tym dla bibliotek cyfrowych europejskich, czym Federacja Bibliotek Cyfrowych dla bibliotek polskich. Link do Europeany znajduje się również w zakładce Biblioteki Cyfrowe.
Po wejściu do Europeany zobaczymy bardzo ładny taki graficzny interfejs. A za chwilę się połączymy z Europeaną oraz możemy się dowiedzieć, że w tym momencie w Europeanie możemy przejrzeć około 58 milionów różnych publikacji i nie tylko filmów, nagrań, zdjęć i tak dalej. Coś się nam nie udaje połączyć z Europeaną, to do Europeany za chwilkę wrócimy. Takim bardzo <clears throat> ciekawą biblioteką cyfrową, jeżeli chodzi o polskie biblioteki cyfrowe, są Wolne Lektury. Wolne Lektury to taki szczególny serwis, w którym można znaleźć teksty literackie, no przede wszystkim lektury oczywiście, ale nie tylko. Są to różne teksty, które zostały również zdigitalizowane i przygotowane przez fachowców. Wszystkie, które tutaj są zgromadzone, to są faktycznie teksty, które już są w domenie publicznej. Stąd też nazwa Wolne Lektury. Zostały opracowane bardzo starannie, bardzo wszechstronnie. Można wyszukiwać poprzez fragment tekstu, można przeszukiwać po na przykład rodzaju literackim, gatunku literackim, można również przeszukiwać poprzez motywy. To <clears throat> ciekawy element, który jest również wykorzystywany na przykład przez nauczycieli. No i bardzo często te publikacje mają różne formaty, na przykład PDF, na przykład formaty mobilne, no i oczywiście również HTML, czyli po prostu czytanie na ekranie. Niektóre z tych publikacji są również nagrane w postaci plików audio, więc można je odtworzyć. Znakomita pomoc dla nauczycieli, dla uczniów oraz dla osób, które poszukują literatury pięknej w sieci i chcieliby chętnie właśnie skorzystać z takiej biblioteki cyfrowej. Udało nam się otworzyć Europeanę, więc przejdźmy do tej wyszukiwarki. Jak wspomniałam, mamy tutaj dostęp do prawie 60 milionów dzieł sztuki, książek, filmów i nagrań.
Europeana rozpoznała, że korzystam w Polsce, więc tutaj mam podpowiedziany polski interfejs. No i znowu, jeżeli chciałabym poszukać Witolda Gombrowicza, na pewno mi się coś uda znaleźć na temat tego twórcy. No i mamy 101 wyników, gdzie pojawiło się nazwisko tego autora. Możemy sobie przefiltrować, że chcemy na przykład tylko tekst, tylko obraz, wideo czy dźwięk. Możemy sprawdzić, kto nam dostarczył, czy skąd się wzięły te publikacje dotyczące Gombrowicza. I tutaj między innymi znajduje się znana nam już Federacja Bibliotek Cyfrowych, czy też Biblioteka Narodowa, Polska Biblioteka Narodowa, ale też i inne europejskie biblioteki, tak jak Deutsche Digitale Bibliothek. No jeżeli byśmy sobie wybrali jakiekolwiek miejsca, to na przykład w tym przypadku okazuje się, że mamy nagrania z Gombrowiczem. Tutaj jest odpowiednia ikonka. No i oczywiście te filmy możemy sobie odtworzyć. Także wyszukiwanie w Europeanie jest dość proste.
Gombrowicz s'arrache sans complaisance sous les mâts, se gueule comme il
Są tutaj również przygotowane różne wystawy związane z jakimiś ciekawymi wydarzeniami. To są takie wirtualne wystawy, czyli są wybierane różne ciekawe obiekty na dany temat i wyświetlane właśnie w postaci takiej wirtualnej wystawy. Bardzo ciekawy to serwis i warto o nim znać, warto go pamiętać. Na koniec chciałabym pokazać jeszcze jedną ciekawą bibliotekę cyfrową, a właściwie repozytorium. I tym repozytorium jest Re-BUŚ, czyli Repozytorium Uniwersytetu Śląskiego. Repozytorium Uniwersytetu Śląskiego zawiera publikacje pracowników i studentów Uniwersytetu Śląskiego. Wszystkie te publikacje, które tutaj są umieszczone, wszystkie te zasoby zarchiwizowane są zawsze w otwartym dostępie. Takie jest założenie tworzonego i prowadzonego przez nas repozytorium. Warto o tym pamiętać. Co można tutaj znaleźć? Można tutaj znaleźć książki, czyli monografie, wybrane podręczniki, rozdziały, artykuły, prace doktorskie, prezentacje przeróżne oraz inne publikacje, które są przygotowywane, zostały przez właśnie pracowników czy studentów Uniwersytetu Śląskiego. Zostały podzielone czy też zgrupowane w kolekcje. Te kolekcje to są poszczególne jednostki Uniwersytetu Śląskiego, czyli przede wszystkim wydziały, osobno jest również biblioteka. Jeżeli klikniemy sobie w konkretny wydział, na przykład Wydział Humanistyczny, możemy sprawdzić, którzy autorzy zdeponowali najwięcej publikacji, jakie słowa kluczowe. No, można jeszcze przejrzeć sobie podkolekcje, czyli w tym przypadku wszystkie wydziały mają te same podkolekcje, artykuły, książki, rozdziały, materiały dydaktyczne, materiały konferencyjne i rozprawy doktorskie. Jeżeli interesuje nas jakikolwiek tekst, to oczywiście można wejść do takiego spisu, no i sobie przejrzeć to, co tutaj jest. Oczywiście prawdopodobnie bardzo rzadko będziemy szukać w ten sposób, żeby po prostu przeglądać wszystko, co jest. Najczęściej interesuje nas konkretny tytuł, konkretny autor. Można przeglądać tytuły i autorów, korzystając z gotowych indeksów, na przykład z indeksu autorskiego. Jeżeli chcielibyśmy poszukać czegoś autora profesora Uniłowskiego, to możemy to zrobić. Klik w indeksie autorskim wpisuję nazwisko Uniłowski Krzysztof i wyświetlają nam się publikacje, które zostały umieszczone, a autorem był właśnie pan profesor. Kliknięcie w tytuł przenosi nas do opisu. Tutaj mamy dodatkowe informacje, czyli metadane, słowa kluczowe, czasopismo oraz abstrakt. I tutaj, gdzie jest napisany plik, jest podpięty PDF z pełnym tekstem tego właśnie artykułu umieszczonego w czasopiśmie FART. Ten tekst można pobrać, można z niego korzystać, czy też ewentualnie czytać z ekranu, jeżeli ktoś preferuje właśnie taką formę. Nasze repozytorium ma również wyszukiwarkę i w tej wyszukiwarce również można szukać tego, co nas interesuje, jeżeli chodzi o wyszukiwanie według tematyki czy według słów kluczowych. No i wystarczy tutaj wpisać interesujące nas słowo kluczowe, niech to będzie właśnie wciąż Witold Gombrowicz. I po wpisaniu pojawiają nam się wyniki. Te wyniki są ułożone tak, że te najbardziej pasujące powinny być na pierwszych stronach. Im bardziej idziemy w kierunku przeglądania dalszych rezultatów, tym te wyniki będą bardziej odległe, czyli najprawdopodobniej to nasze wpisane słowo kluczowe będzie się pojawiało na przykład w tekście, a nie w słowach kluczowych, czy też nie w opisie, czy w metadanych.
No i znowu, jeżeli wybierzemy konkretną publikację, ja w tym przypadku wybrałam rozdział Jana Zająca, Nieograniczone ograniczenie, również o twórczości Witolda Gombrowicza i klikniemy w PDF, to jak najbardziej możemy ten tekst tutaj stąd pobrać i go znaleźć. Warto pamiętać, że Repozytorium Uniwersytetu Śląskiego, wszystko to, co jest, jest na wolnych lub otwartych licencjach. Mamy tutaj znakomity zasób prac naukowych wydawanych przez Uniwersytet Śląski, ale nie tylko. Wiele artykułów z otwartych czasopism, kilkaset prac doktorskich. Jest to bardzo ciekawe i bardzo zasobne repozytorium i serdecznie zachęcam do korzystania z niego. Podsumowując poradnik dotyczący bibliotek cyfrowych, chciałam przypomnieć i zachęcić do tego, żeby właśnie korzystać z bibliotek cyfrowych. Jest to znakomite źródło zawierające bardzo wiele ciekawych różnych treści i biblioteki cyfrowe wciąż się powiększają, one rosną z dnia na dzień. Tych zdigitalizowanych obiektów tam naprawdę bardzo, bardzo szybko przybywa, zwłaszcza tych, które są w domenie publicznej, czyli tych publikacji, w odniesieniu do których prawo autorskie, majątkowe prawo autorskie już wygasły, ale również przybywa sporo publikacji współczesnych, ponieważ autorzy coraz częściej i coraz chętniej przekazują czy swoje prawa, czy też umożliwiają na publikację swoich prac właśnie w takich miejscach jak biblioteki cyfrowe i repozytoria. Stąd te zasoby już są tak znaczne, że praktycznie szukając na dowolny temat jesteśmy w stanie znaleźć sporo literatury właśnie zdeponowanych czy zgromadzonych w tych doskonałych źródłach elektronicznych. Dziękuję za uwagę.